Mau wspomina o tym, jak Sandbary go ukształtowało, o pustce, kilometrach lasu, jaki ciągnął się tuż za granicą jego podwórka. Ja urodziłam się i przez całe życie mieszkam w Warszawie. Jednak gdy myślę o swoim mieście, nie przychodzą mi na myśl standardowe, turystyczne widoki jak Pałac Kultury czy Starówka. Myślę wtedy o naszym wielkim osiedlowym podwórku, górce naprzeciwko bloku, z której co roku zjeżdżaliśmy na sankach. Zatrzymaj się. Myślę, że taka byłaby przewodnia myśl mojego projektu. Centrum Warszawy zawsze wydawało mi się zbyt gwarnym, przytłaczającym światem. Przestrzenią, której przeprojektowaniem bym się zajęła, byłyby właśnie tereny otaczające Pałac Kultury. Stworzyłabym tutaj park z dziesiątkami drzew, wśród których można byłoby spacerować. To właśnie drzewa kojarzą mi się z poczuciem bezpieczeństwa. Umieściłabym tam również niewielką sadzawkę, która stanowiłaby idealne miejsce na letni odpoczynek. Nie zabrakłoby również przestrzeni, w których można byłoby przysiąść na chwilę, czy to z gronem przyjaciół, czy to samemu. Niemal zawsze mam przy sobie jakąś książkę, więc pewnie na czytaniu spędzałabym tam wolne chwile. By uczynić tą przestrzeń ciekawą także w aspekcie kulturalnym, na samym środku umieściłabym niewielką scenę. Koncerty polskich artystów od 2 lat stanowią sporą część mojego życia. I choć uwielbiam te zaplanowane z niesamowitym rozmachem wydarzenia gromadzące na publiczności tysiące osób, to koncerty debiutujących dopiero zespołów również mają w sobie jakąś magię. To właśnie nieznane szerszej publiczności zespoły miałyby szansę zaprezentować się na tej scenie. Myślę, że stworzenie niewielkiego parku w miejsce betonowych płyt w najbardziej rozpoznawalnym punkcie Warszawy pozwoliłoby chociaż części z nas zatrzymać się.